Poznaj lampę zaprojektowaną z myślą o profesjonalistach. Jej wyjątkowa moc, regulowana barwa światła i wysoki współczynnik oddawania barw gwarantują idealne warunki pracy. Dzięki temu skóra wygląda naturalnie, a kolory odwzorowywane są z najwyższą precyzją. Elastyczne ramię i precyzyjne ustawienie sprawiają, że lampa dostosowuje się dokładnie do Twoich potrzeb, zapewniając komfort podczas każdej sesji. PRO STUFF to niezawodność, która sprosta wyzwaniom nawet najbardziej wymagających sesji tatuażu. Precyzyjne światło dla perfekcyjnego tatuażu.